Łele! Łeze!
Co on kurwa chce ten debil ode mnie? Kurwa, ci zaraz zablokuję.
Dawid.
No halo.
Ty robisz nocne spanie, czy nie?
Tak, słuchaj kurwa, jeszcze raz do mnie zadzwonisz, tylko po dziesięć lat, to ci zaraz zablokuję. Robisz kurwo?
Dobra, sorry, rozumiem, dobra, już nie dzwonię.
No to kurwo nie dzwoń po dziesięć razy. I chuj ci na ma- i chuj ci na matkę. Śmieciu jeban, będziesz mi pozwolił po pięćdziesiąt, sto razy. Kurwo jebana, pierdolona. Szmato, zleciała. Jebać cię ty kurwo. Nie widzieliście moich majtek. Nawet kurwa nie myślajcie sobie erotycznych kurwa snów o mnie kurwa.